Historia współpracy leśników z lotnikami wykonującymi loty patrolowe i gaśnicze ma długą tradycję. Początki sięgają lat siedemdziesiątych i związane są z osobą pilota, nawigatora Włodzimierza Jermaka. W Aeroklubie Ziemi Lubuskiej w parze ze Stefanem Studenckim zaczyna wdrażać podwaliny pod wykorzystywanie lotnictwa do patrolowania lasów. W dniu dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące czternastego roku miała miejsce długo oczekiwana uroczystość przekazania przez Nadleśnictwo Zielona Góra domku dla lotników. Gośćmi uroczystości byli wszyscy leśnicy, dla których Lotnicza Straż Pożarna jest ważnym sprzymierzeńcem w ochronie lasów. Odsłonięcia tablicy z historyczną nazwą obiektu dokonała zaproszona specjalnie na tę uroczystość małżonka pana Włodzimierza Jermaka, pani Mirosława.
Ja serdecznie w imieniu swoim i męża dziękuję za pamięć, za tak wielki szacunek. No nic więcej nie mogę powiedzieć, bo nie mogę.
I zawsze taki był, bardzo zaangażowany i przyczynił się niezwykle do ratowania zasobów przyrodniczego w
Domek, wcześniej zwyczajowo nazywany przez personel lotniska Jermakówką, w dwa tysiące ósmym roku został tak nazwany oficjalnie. Przez wiele lat obiekt przechodził drobne remonty i modernizacje. Początkowo był to skromny barak, taki jak wykorzystywano na szkółkach leśnych. Jermakówka z dwa tysiące czternastego roku to zupełnie nowy obiekt. Powstał z myślą o wszystkich potrzebach lotników. Koszty budowy wyniosły sto sześćdziesiąt tysięcy złotych.